Rozgrywki piłkarskiej Ligi Trójmiasta R-GOL sezon wiosna dwa tysiące szesnaście nabierają rozpędu. W trzeciej lidze nadal niepokonane są drużyny dwóch Beniaminków, Bark Martim i R W S Gdańsk. Zawodnik Filtrów Gdańsk Kamil Borkowski przekroczył granicę stu asyst w ligach R-GOL. W drugiej lidze w grupie A pierwsze porażki w sezonie dwa do trzech z Weppo kropka P L doznała drużyna Marwittu. W grupie B rewelacyjnie spisuje się prowadzący w tabeli zespół R K S Hufdu. Tym razem w pokonanym polu pozostawili B K S Fachowców. W trzeciej lidze w meczu na szczycie Skantek lepszy od A S T Wrzeszcz. Drużyna Wizline doznała pierwszej porażki w swoich występach w P L trzy, a Aplit wygrał pierwszy mecz w sezonie. W grupie D trzeciej ligi Wielka Trójka, czyli Alior Bank, Zumpak Team oraz Ośrodek Sportowo-Szkoleniowy Adria nadal rządzi i dzieli w ligowej tabeli. Bokaro Gdańsk wygrał dopiero swój dziesiąty mecz, a porażka tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem przekroczyła barierę stu zdobytych punktów w historii piłkarskiej Ligi Trójmiasta. Szczegółowe informacje dostępne są na oficjalnej stronie Piłkarskiej Ligi Trójmiasta w w w kropka p l trzy kropka com kropka p l.